Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak zawiązać konia. W sensie, jak zawiązać uwiąz. Bo ja jak zaczynałam jeździć, to miałam z tym wielki problem. Więc tak, mamy tu, powiedzmy, że ja mam tu, powiedzmy, że to jest uwiąz, tak? Tak, tu po tej stronie powiedzmy, że mamy konia. I przechodzimy z koniem, tak. Przechodzimy z koniem. Teraz Ty zawiązujesz, robisz tak. Tu jest koń, przypominam. Tak. Robimy tak, żeby mógł sobie pochodzić. To się robimy taką odległość, żeby no spokojnie mógł, nie wiem, podrapać po nodze, czy tam, co tam chcemy. I tak, robimy tutaj taką pętelkę. Mamy tu pętelkę, mamy. Teraz robimy tak i obwijamy tu. I mamy zawiązanego konia. Tak? Dla niedowiarków. Koń może ciągnąć, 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 ciągnąć i nie ściągnie, a my jednym ruchem możemy go odwiązać. Tak? To powtarzamy jeszcze raz. Mamy konia, bierzemy, robimy tak, robimy tak, tak, tak i mamy zawiązanego.